Cześć, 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 tu Jacek. Jest dziewiętnastego czerwiec dwa tysiące dwudziestego piątego, jest Boże Ciało, a więc dzień wolny od pracy. Ja dzisiaj ruszam na szlak niebieski, który łączy Iłowiec, bo znajduje się w tej chwili w Iłowcu, a właściwie to w Pecnej, do miejscowości Stęszew. Mam do przejścia dwadzieścia trzy kilometry. Na początku tutaj zgodnie z opisem, to co wyczytałem, ten szlak będzie krążył gdzieś między lasami poprzez Konstantynowo, potem poprzez Grzybno, rezerwat Grzybno, następnie przez lasy Rogaliński, Pa-, Rogaliński Park Krajobrazowy, aby dojść do po około dwunastu kilometrach do Mosiny. Następnie szlak będzie wieść przez Wielkopolski Park Narodowy i z tego Wielkopolskiego Parku Narodowego dosyć długo, potem pójdę otuliną tego parku, skrajem tego parku, dojdę do Stęszewa. Największą miejscowością podczas tego przejścia, podczas tego mojego dzisiaj spaceru to jest Mosina, która liczy blisko trzynaście tysięcy mieszkańców, no a potem Stęszew, tam będę kończył, tam o granicach sześciu tysięcy mieszkańców. Zresztą ten Stęszew też z racji swego czasu pracy w, w tej miejscowości też jakiś tam powiedzmy sentymentem, em, darzę. Pójdę oczywiście na aplikację Cynax, przede wszystkim spróbuję, wy-, spróbuję przede wszystkim, no bo tutaj widzę, że w ogóle się nie chce G P S zaczytać, e, na mapy trzy. No ciekawe, czy to, e, czy to w momencie być może tutaj jest po prostu na stacji kolejowej, gdzie tam powiedzmy jestem zasłonięty przez ekrany dźwiękoszczelne, e, taki problem z nawigacją. No ale spróbuję jakoś ten problem pokonać, e, być może, e, być może się uda. E, Szlak cały do Tusza liczy trzydzieści dziewięć kilometrów tam z hakiem, natomiast ja dzisiaj zamierzam przejść dwadzieścia trzy kilometry, bo takie było założenie. Ym, temperatura powietrza to w granicach szesnastu stopni, a więc bardzo dobra na przejście. Jest godzina szósta dwadzieścia, szósta trzydzieści właściwie. Przyjechałem tutaj pociągiem już o tej godzinie, tylko dlatego, że jest był pociąg bezpośredni z Gniezna, y, który się tutaj o godzinie piątej wiózł, a poza tym szkoda też dnia, ponieważ no, od dzisiaj rozpoczyna się finał indywidualny Mistrzostw Polski na żużlu, na spokojnie chciałbym być, a poza tym jutro idę do pracy, w związku z tym późniejsza godzina przyjazdu jak gdyby nie wchodziła, e, też nie wchodziła w rachubę. E, Poza tym pociągi są co dwie godziny ze Stęszewa, a więc to jest kolejny powód do tego, aby tutaj dotrzeć w miarę, e, szybko, aby, aby mógł, być może załapał się na, na pewno się załapie na któryś z pociągów, czy po-, przy, przy, przed godziną tam dwunastą trzydzieści, czy jakoś dwie godziny później, ale to już jest tam najmniejsze ma znaczenie. Jest to moja druga wycieczka, pierwsza w tym roku, pierwsza była sfilmowana, natomiast ja przypadkowo te filmy usunąłem. Gdzieś tam na Facebooku się to przewija, na moim profilu. No była to wycieczka piesza z Kobylnicy poprzez Dziewiczą Górę do, do Owińsk. Tak na dobrą sprawę zamknę, zamknę klapę Wielkopolski Park Narodowy, ponieważ no, byłem tutaj w dwa tysiące dwudziestym roku takim dłuższym szlakiem szedłem pierwszy raz, wtedy było dwadzieścia osiem kilometrów, potem bodajże dwa lata później też takim szlakiem sobie przeszedłem w maju, wtedy też dosyć ciepło, upalnie wręcz wtedy było.
Też dwadzieścia parę kilometrów. No dzisiaj ten szlak taki ja też pewnie niewielu spotkam dzisiaj spacerujących, no bo to z racji tego, że ten szlak najprawdopodobniej też nie jest zbyt popularny. Natomiast cała ta inspiracja tego szlaku pojawiła się poprzez kanał Góry na Dolinach. Tutaj też skonsultowałem z panem, który kręci te filmy, z szefem jak gdyby tej kanału na YouTube, natomiast on też tutaj mi ostrzegł, że ten szlak trochę tak dziwnie tutaj będzie krążył, no i tam są miejsca, gdzie, gdzie może być problem. No zobaczymy, spróbuję, spróbuję w pewnym momencie, być może jeśli to będzie potrzeba, nadrobić trochę, być może taka zajdzie konieczność, no ale myślę, że na pewno się nie zagubię, bo zawsze gdzieś tam powiedzmy będę miał w głowie tą mapę, mapę gdzieś będę miał w głowie. No miejmy nadzieję, że te mapy trzy odpalą, no i w tej chwili widzę, że sygnał chyba G P S, cały czas jest, cały czas jest wyszukiwanie tego, tego sygnału G P S. No zobaczymy, no być może chyba się, chyba się jednak tego nie uda uruchomić. No dobra. To by było na tyle z mojej strony. Ruszam powoli, ruszam powoli do kropki, być może znajdę kropkę i ahoj przygoda. Cześć, cześć, tu Jacek. Jest godzina, no właśnie, nie bądźcie przerażeni, siódma trzydzieści sześć. Ja tak naprawdę niedaleko odszedłem od Iłowca, a problem był taki, że ten szlak poza kropką w Iłowcu, na przy dworcu P K P, którą też miałem problem, żeby odszukać, kompletnie nie był oznaczony. Ja szedłem po prostu na czuja przez cały Iłowiec, nie wiedziając tak naprawdę tylko ze szlaków turystycznych. Natomiast to też jest mapa, gdzie ona dokładnie nie pokaże szlaku, przebiegu szlaku, gdzie się wchodzi, gdzie schodzi. Uwierzcie mi, dla mnie to była jakaś totalna niemoc. W pewnym momencie ogarnęła mi taka niemoc, że no chciałem po prostu zrezygnować, chciałem się cofnąć na pociąg, podjechać do Mosiny i robić ten szlak od Mosiny w kierunku Stęszewa. Co przyszło z pomocą? Ano przyszła z pomocą wgrana ostatnio i tak dawno aplikacja mapy trzy. Ona y, po dojeździe do Iłowca, do stacji, ona rzeczywiście nie odbiła, ale w momencie, kiedy już byłem na tyle zdesperowany, że już chciałem podjąć decyzję o ryzyku, nagle się G P S obudził w tej mapie i nagle ta mapa zaczęła działać. I co? I mapa działa, a oznaczeń w Iłowcu nie ujrzycie tak na dobrą sprawę i tak naprawdę wchodzi się, i na zdjęciach to widać, wchodzi się w totalny jakiś taki burz, gdzie jest wszystko zarośnięte i gdzie człowiek by nie pomyślał, że tędy przebiega szlak pieszy, szlak pieszy niebieski. Dobra, ja już gnam dalej, bo rzeczywiście ten czas może nie nagli, ale warto sobie tam troszeczkę, żeby potem w Stęszewie chwilę na tym peronie usiąść, trochę dłużej posiedzieć, bo to też jakiś tam powiedzmy sentyment do tej miejscowości zawsze w moim życiu zostanie. Dobra, no dobra, to by było na tyle z mojej strony. Tutaj, tutaj już ta ścieżka tutaj wygląda porządnie, ale jakbyście zaczęli na początku, to była masakra była. Dobra, trzymajcie się, cześć.
A więc tak, krótkie info z trasy. Pierwsze zetknięcie dwóch szlaków, niebieskiego i czerwonego. Ja oczywiście podążam szlakiem niebieskim. Ale no nie ukrywajmy, nie ma co ukrywać, gdyby nie a mapy trzy, dzisiejsza trasa, dzisiejsze przejście, no to by była jedna wielka porażka, bo oznaczenie tego szlaku, ja uważam, że tak jak mi tutaj kolega, pan się znajomy pisał, że no jest dosyć dobre, tam miejsca są takie, ale ja tych miejsc naprawdę naliczyłbym mnóstwo, gdzie tak na dobrą sprawę nie wiedziałbym za bardzo, gdzie jestem, co robię i no i po prostu bym się pogubił pewnie dosyć szybko, zresztą sam start z Iłowca to też taki dosyć fatalny. Zapomniałem z domu zabrać drugiej ładowarki do, no właśnie, do, do tego, do tego, gdzie się kreśli ślad, jednak zobaczymy. Miejmy nadzieję, że rzutem na taśmę w jakiś sposób yy, uda się, uda się, że yy, to, yy, to wytrzymie. Natomiast też yy, mamy tutaj yy, troszeczkę po drodze takich pomników yy, związanych bezpośrednio z, z tym, że tu Hitler, hitlerowcy tutaj zaatakowali te tereny w tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym roku. No i to bodajże drugi czy trzeci pomnik po drodze upamiętniający taki fakt ja widziałem. W tej chwili ja sobie tylko kliknę na moją gadułę, bo ona do Mosiny bardzo będzie potrzebna. Natomiast do Mosiny już trzeba sobie też dać sprawę tego, że, że będzie, będzie bardzo fajnie, bo będzie już nieco spokojniej. W tej chwili w ogóle nawigacja pokazuje przyjście do Stęszewa na trzynastą pięćdziesiąt, trzynastą siedemnaście właściwie. No a więc jest mała, jest to godzina z hakiem siedzenia na dworcu. Nie mam tam jakoś za bardzo alternatyw, żeby cokolwiek innego robić, a więc najprawdopodobniej po prostu usiądę sobie, posiedzę na dworcu i to będzie cała, cała satysfakcja. Po drodze planuję tak na dobrą sprawę jedną przerwę, bo tak sobie wymyśliłem, że jedna przerwa w zupełności na takim krótkim odcinku wystarczy. Też, no nie ukrywajmy, w jaki sposób chciałbym realizować te pierwsze wycieczki. Zresztą ja już kiedyś o tym wspominałem, będąc na Górze Ślęży, kiedy szedłem na Górę Ślęży, pamiętam, że ten kanał się troszeczkę inaczej powinien nazywać. Potem tak naprawdę z tej całej przebudowy kanału wyszły nici. Natomiast czy tak będzie, że przebuduję nazwę kanału, nie wiem, na ile mi starczy pomysłu, na ile starczy mi motywacji. Na pewno chciałbym jeszcze w tym roku i to przejść lub przejechać taki moim chyba tam gdzieś powiedzmy najwyższy szczyt Wielkopolski, więc e, Kobyla Górę. Już w zeszłym roku o tym mówiłem, ale też plan powiedzmy się tam nie powiódł, aby zdobyć koronę Góry Polski, zacząć zdobywać, zresztą no trzysta szczytu to ja nie obejdę w ciągu w ciągu, w ciągu roku.
Natomiast w perspektywie jeszcze dłuższodystansowej, a więc tam kilku lat, tak mówię, też moim marzeniem jest głównym, główny szlak sudecki imienia Mieczysława Orłowicza. Oczywiście ja tym szlakiem częściowo już tam szedłem w okolicy Szklarskiej Poręby, no ale, ale ten szlak chciałbym na dobrą sprawę sobie, sobie przejść. W tej chwili zobaczymy, jak się no, no, mapy trzy od rzeczywistości, bo mapy trzy w tej chwili, no one mi tu w tej chwili chyba nakazały skręcić. Chyba zgubiły nawet G P S-a. Zgubiły, no ale tu strzałki widzę, że pokazują przejście prosto. No to byłaby dla mnie tragedia, gdyby tak się stało. Nie wiem czy... Dobra. Muszę się na chwilę rozłączyć, bo widzę, że mapy zgubiły ślad. Cześć, tu ponownie Jacek. No właśnie, <laughs> no bo to już by inne, skoro ja to kręcę. No dobra, słuchajcie, no sytuacja troszeczkę po tym ostatnim filmie w pewnym momencie się skomplikowała, ponieważ idąc tym szlakiem, no niestety, e, niestety okazało się, że zgubiłem G P S-a, zgubiłem ślad e, nakreślony na mapie trzy. No zrobił się problem. W tym momencie z odsieczą przyszedł pan biegacz, który mi po prostu naprowadził na ślad. Fakt jest taki, że ja się zbliżam już do Mosiny, już tą Mosinę gdzieś tam w powijakach słychać, czuć. E, słychać też pociągi, a więc to znaczy, że jestem blisko linii kolejowej łączącej Poznań z Wrocławiem. A to też oznacza z drugiej strony tyle, że za chwilę zmieni się przede wszystkim krajobraz. E, wejdę już w Wielkopolski Park Narodowy. Ale dobra, bo nie o tym. Co się zmieniło? Zmieniło się to, że pojawiło się więcej oznaczeń, znacznie więcej oznaczeń. I tu rzeczywiście ten szlak jest prawidłowo oznaczony. W nogach, no ja nie wiem, jakieś siedem kilometrów. Czuję się świetnie, bo rzeczywiście te nogi pracują uczciwie. Ale przyjdzie czas w Mosinie, kiedy będzie trzeba sobie się zatrzymać, coś zjeść i, i właśnie wtedy uzupełnić braki wodne, no bo pić mi się też coraz bardziej chce, ja mam dwa izotoniki i szkoda, żeby wróciły do domu. No i mamy kolejną sytuację troszeczkę kontrowersyjną.
Ale raczej nie, już nie. No, przybycie do Stęszewa pokazuje na trzynastą czternaście, a jest godzina dziewiąta, więc nie jest mała. Przede mną cztery godziny jeszcze przejścia. No ale trzeba doliczyć też, no tak cztery godziny planuję. Trzeba też nie, doliczyć jeszcze planową przerwę. Tym razem na szlaku też nie robię za dużo zdjęć, ponieważ chcę, aby to, co jest fajne, zostało w mojej głowie, a was zachęcić do tego typu wycieczek. No bo, no bo są to też wycieczki, nie ukrywajmy, niskobudżetowe, bo sam wyjazd, ja akurat miałem tą możliwość, że jechałem na bilecie miesięcznym aż do tutaj do Iłowca, natomiast no dwa izotoniki to zakup Biedronce, wczoraj cztery złote, do tego jakieś pieczywo, puszka konserwowa, no i moim zdaniem jakiś wafelek do tego energetyczny, czy też nawet wafelek wystarczy. I to by było w sumie tyle z tych, tego posiłku. Natomiast, tak jak wspomniałem, do picia jeszcze butelka wody i myślę, że przy dobrych układach wyżywienie na tym szlaku, jak ktoś tak, powiedzmy, ja tam dosyć stosunkowo mało, a paradoksalnie na, podczas takich wędrówek, no powinno się zamknąć w granicach piętnastu złotych. Natomiast też z takiej mojej wewnętrznej przeszłości wyjazd w góry Karkonosze dwa tysiące dwudziesty pierwszy, wtedy tu taki okres troszeczkę rozprężenia, bo to pandemia wtedy trwała. Natomiast fakt jest taki, że wtedy to się tak przytrafiło, że tego jedzenia praktycznie ja w ogóle na drogę nie brałem. Będąc, żyjąc się w ośrodku, będąc tam gdzie wakacje, miałem też posiłki wykupione. No dobra, to tylko koniec mojego ględzenia. Coraz bliżej, e, w cudzysłowie otwórz, w cudzysłów zamknij, cywilizacji. Miasto trzynastotysięcznego, już stosunkowo bliżej jestem Poznania. Natomiast no, zobaczymy jak będzie w Stęszewie, bo ja nawet nie będę ryzykował poprzednim pociągiem, no, żeby zdążyć, ale, ale, dobra, to trzymajcie się. Witam, witam Was bardzo serdecznie. Ja właśnie jestem przy linii kolejowej, która łączyła Puszczykówko i tutaj dalej z Osową Górą. Ruch pociągów na tym odcinku ustał trzydziestego września w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym dziewiątym roku. Jak dobrze pamiętam, ja się pomyliłem daty, to przepraszam. Potem jeszcze były jakieś tam jazdy kontynuowane, ruch pasażerski oczywiście, natomiast no, mi się to udało zaliczyć w dwa tysiące drugim roku. Dzisiaj po tej linii, jak widać, sama zarośnięta. Myśmy jeszcze kilka lat temu tutaj na imprezie u Piotra Lubomirskiego żeśmy dojechali do Puszczykówka. Nie pamiętam, który to był rok.
dwa tysiące dwudziesty, tak samo w tą stronę też żeśmy dojechali. No ale teraz szybkie picie, izotonik, wafelek i, i ruszam dalej, kierunek Stęszew. No, gdzieś powiedzmy półmetek trasy osiągnąłem, taki dłuższy posiłek zrobię, przerwę zrobię podczas, podczas yy, gdzieś tam postoju nad jeziorem. Natomiast rozebrałem się już, bluzka ściągnięta, krótki rękawek został, bo rzeczywiście jest bardzo ciepło. Witam Was bardzo serdecznie kolejny raz. Jest godzina dziesiąta, ja mam w tej chwili w nogach piętnaście przecinek czterdzieści jeden kilometra. Idzie się super, idzie się rewelacyjnie. No jestem w takim magicznym miejscu, co oznacza mniej więcej też tyle, że jestem już poza, mniej więcej na połowie trasy lub delikatnie po połowie trasy. Wchodzę w tej chwili do Wielkopolskiego Parku Narodowego i tym Wielkopolskim Parkiem Narodowym, a potem otuliną tego Parku Narodowego, aż dojdę aż do Stęszewa. Ja w Stęszewie będę kończył szlak niebieski, dalej nie będę go kontynuował, natomiast tutaj, tutaj jest taki punkt magiczny. Ten Park Narodowy, ja go bardzo lubię, tutaj w tej chwili przez niego przejdę czwarty raz bodajże, tak, czwarty, czwarty raz bodajże, jak jeśli dobrze liczę, to był dwa tysiące bodajże drugi rok, potem był dwa tysiące dwudziesty rok, dwa tysiące bodajże dwadzieścia jeden albo dwa, ja nie pamiętam, tam film z tego chyba bodajże jest gdzieś u mnie na kanale. No ale dobra, mało, mało, dwadzieścia jeden, dwa, no dobra, nieważne, któryś to był ten rok. No i tutaj, tutaj powoli, powoli, tak jak prowadzi ścieżka, będę kontynuował dalej przejście. Tutaj niedaleko wieża widokowa w Pożegowie, która, która już nie istnieje, na której ja miałem jeszcze okazję być. No zaczną się coraz więcej ludzi, zacznie się robić, zaczną się też punkty odpoczynkowe. Ja nad pierwszym jeziorem Kociołek będę trzydziestominutową przerwę robił. Dzień dobry. Także to by było na tyle z mojej strony i ruszam w trasę. Cześć, cześć, tu znowu ja, Jacek. No i teraz tak. Jak się sytuacja zmieniła do ostatniego wejścia do naszego spotkania na wizji, na kanale. Otóż jest godzina dziesiąta czterdzieści pięć. Ja mam jakieś siedem przecinek dziewięć według mapy trzy do dworca P K P, natomiast według strzałek mam sześć przecinek sześć kilometra. I co w związku z tym? A w związku z tym tyle, że w tej chwili rozpocząłem już walkę, i to już poważną, o to, żeby zdążyć po prostu na szybszy pociąg. Tu już nawet nie chodzi o to, żeby się rozkoszować naturą, bo rzeczywiście ona jest piękna, wspaniała, fantastyczna, cisza, spokój, kompletnie ludzi nie ma. Jest cudownie zielono, ptaszki śpiewają, gdzieniegdzie rowerzysta przyjedzie, ktoś pieszy przejdzie, ale Właśnie, jest jeszcze no ale. Ale siedzieć dwie godziny w tej chwili na stacji kolejowej w Stęszewie, gdzie podejrzewam, że nic więcej nie przejedzie niż pociągi osobowe i się nudzić, no bo tak to można określić, to lepiej zawalczyć o szybszy powrót do domu. I dzięki temu, że no tak oto owe kijki, idzie mi się o wiele lepiej niż gdybym tych kijków nie miał. Idzie się wręcz fantastycznie. Miałem był odpoczynek, no miał być. Pewnie inni by mieli ten odpoczy- odpoczynek. Ale nie ja. Niestety zdjęcia z filmu, który powinniście obejrzeć, a którego nie obejrzycie. Ja też go już więcej obejrzę, bo zdjęcia wykasowałem. A odzyskiwanie zdjęć jest brzydko zbyt kosztowne, aby to miało sens, a powaga tej sytuacji jest zbyt mała, aby można było to zrobić. Po prostu zwyczajnie tam też był problem, bo tam doszedłem do Dziewiczej Góry i zwyczajnie nie zrobiłem przerwy. Może usiadłem na dziesięć minut. No ale kurczę, no przecież sobie pomyślałem, że przecież wtedy też zacząłem walczyć o szybszy pociąg i się udało. Czy dzisiaj się uda? Śmiem twierdzić, że tak. Mając taką opiekę w kieszeni w postaci mapy trzy, no bo było nie było. Wydawało się na początku, że będzie to negatywny bohater dzisiejszego dnia. Na to wszystko wyglądało. Ale ostatecznie to jest pozytywny bohater dzisiejszego dnia. I to mnie cieszy. Ja powoli wychodzę już z lasu. Wchodzę w pola. Zgodnie z zapowiedzią synoptyków, ten wiatr miał być północno-zachodni. On taki rzeczywiście jest. Tu kolega miał jechać w wycieczkę rowerową. No nie pojechał. No bo wiatr, no wcale mu się nie dziwię, bo ten wiatr rzeczywiście jest, no nie ukrywajmy, duży, tak? Ja idę dosyć ostro. Co jest dziwne, a może nie dziwne, mnie kompletnie nie bolą nogi po tych prawie dwudziestu kilometrach. Więc rzecz jest fantastyczna, rewelacyjna i nawet dzisiaj słuchawek nie założyłem, bo na to zwyczajnie szkoda tych uszów, które tutaj docierają. Ja wiem, że skacze ten obraz, ale ja nie mam kasy na lepszą kamerę, nie mam kasy na stabilizator. Wcale mi się nie dziwcie. Także do zobaczenia, do usłyszenia. Nie chcąc nic mówić, ale chyba kolejne wejście będzie przy podsumowaniu. Naka.
Cześć, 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 tu Jacek. Witam Was już na ostatnim wejściu. Jestem w Stęszewie. Doszedłem tu biegiem na dwunastą siedemnaście. Natomiast informacja jest taka, że ten pociąg w dniu dzisiejszym będzie opóźniony około czterdzieści minut ze względu na awarię parowozu. Co teraz? Dobra, co teraz? Teraz przechodzimy do podsumowania mojej wycieczki. A więc idąc z Iłowca, to wyjście z Iłowca, no to gdyby nie mapy trzy, która okazuje się dla mnie dzisiaj wielkim, wielkim bohaterem. Dzięki w ogóle, że taka aplikacja powstała, dzięki, że to się udało wgrać. Dzięki w ogóle, że udało się to zrobić. Dzięki udało, że udało w ogóle to się zrealizować. I dzięki właśnie tej aplikacji udało się wyjść w ogóle z tego Iłowca. Udało się trafić na szlak i udało się tym szlakiem przejść. Rzeczywiście pod Mosiną ten szlak już był bardziej oznaczony lepiej, przez samą Mosinę także to oznaczenie pozostawia wiele do życzenia. Natomiast po drodze podjąłem decyzję, mniej więcej kiedy nad jeziorem Kociołek nie mogłem się niestety zatrzymać. No coś się wydarzyło wtedy. Wtedy się wydarzyło, tam w ogóle nie było ławki, żeby usiąść, tam w ogóle z tymi miejscami jest tragedia. Podjąłem decyzję o tym, że idę dalej, że być może zdążę na pociąg. Najpierw mi się wydawało, że pociąg jest dwunasta czterdzieści, pociąg ostatecznie jest dwunasta siedemnaście, ale pociąg jest czterdzieści minut opóźniony. Doszedłem do... Yy, I po drodze ten czas nawigacji stopniowo, stopniowo ubywał. Udało mi się dotrzeć do, udało mi się dotrzeć do stacji w Stęszewie rzeczywiście zgodnie z planem. Bardzo fajna trasa. Naprawdę rzeczywiście na wędrówkę, na to, żeby można było na tej trasie przyspieszyć, na takie odprężenie, bardzo sobie ją polecam. Ja za chwilę usiądę, zjem, bo do tej pory nie miałem jeszcze okazji, żeby zjeść. Napiję się przede wszystkim, bo czuję tą suchość w ustach, bo rzeczywiście tych kilometrów dużo. Co do y, warunków atmosferycznych, no dzisiaj wiało, wiało od tej strony, mm, trudno mi to określić, bo taki północno-zachodni wiatr, ale dla mnie to nie był północno-zachodni. Dla mnie to on był bardziej chyba bodajże południowo-zachodni, ale fakt jest taki, że wiało. Temperatura powietrza bardzo fajna, dwadzieścia stopni, natomiast wszystkie dane statystyczne dotyczące tego przejścia są u mnie na Facebooku. Należy szukać tego u mnie na fejsie. Natomiast jeśli chodzi o takie pięć sześćdziesiąt trzy średnia, średnia prędkość. Stęszew też prywatnie, miasto, z którym byłem związany jakieś pół roku zawodowo, też nigdy tutaj z takiej czy innej powodu potem odchodziłem, natomiast fakt jest taki, że udało się to wszystko tutaj fajnie zrealizować. Udało się dzięki temu, udało się tutaj zrobić, udało się tutaj doprowadzić. Ta stacja w ogóle, kiedy ja tu przyjeżdżałem, to, to była popa- Popadała w ruinę. Tej stacja dzisiaj to jest całkowicie po przebudowie szlaku i ten szlak po przebudowie rzeczywiście tu bardzo dużo pociągów w tej chwili na tej, na tej linii jest. Tyle, ile powinno być. Zobaczymy. Dobra, i teraz przechodząc do meritum podsumowania. Ja każdemu tą trasę polecam. Polecam go tym, którzy lubią chodzić po płaskim terenie, którzy lubią duży wysiłek, którzy lubią iść do przodu, iść bez żadnych tam wymagań, bo poziom tej trasy jest łatwy, szybki i fajny. Nie po drodze Mosina jest w połowie drogi, w związku z tym, a nawet idąc dalej w kierunku Otusza, mamy Stęszew, w związku z tym jest gdzie się zaopatrzyć w jakąkolwiek żywność, napoje. To jest bardzo duży plus na tej trasie, nie trzeba specjalnie za dużo nosić. No ja akurat wybrałem dzisiaj zboże ciało, w związku z tym ja miałem siłą naturalną bardzo dużo tego, tego wszystkiego ze sobą. No połowa tych rzeczy to w ogóle jest w tej chwili dopiero będę konsumpcję robił, bo, bo jestem rzeczywiście w tej chwili głodny. No i cóż, i z tej trasy byłoby na tyle. Czekam w tej chwili za pociągiem w kierunku Poznania. O której przyjedzie, zobaczymy. Zobaczymy, o której ten pociąg się pojawi. I mam nadzieję, że będzie to mam nadzieję, że będzie to zdroworozsądkowo opóźnienie, że nie będzie to jakieś nie wiadomo horrendalne jakie opóźnienie. Także dziękuję wszystkim, że obejrzeliście ten dzisiejszy film, że obejrzeliście ten dzisiejsze moje gadanie, że mogłem się przed wami pochwalić. Dziękuję i zapraszam do kolejnych filmów. Jeszcze raz, decyzja, którą podjąłem na wysokości jeziora Kociołek, okazała się zbawienna w skutkach, bo jestem rzeczywiście, będę szybciej, daj Bóg, a daj czas o te dwie godziny szybciej w domu.